Oto 5 szybkich ciekawostek na temat czerwonej planety, które sprawią, że Mars stanie się waszą nową obsesją. Gotowi? Lecimy w kosmos! Ciekawostka numer 1. Najwyższy wulkan w Układzie Słonecznym. Na Marsie znajduje się OlympusMons, największy wulkan w całym Układzie Słonecznym. Ma 22 km wysokości, czyli jest 3 razy wyższy niż Mount Everest i rozciąga się na 600 km szerokości. To uśpiony gigant, który pokazuje, jak potężne siły kształtowały Marsa w przeszłości. Ciekawostka numer 2. Doba prawie jak na Ziemi. Dzień na Marsie, zwany solem, trwa 24 godziny i 39 minut, tylko o niecałe 40 minut dłużej niż na Ziemi. To oznacza, że rytm życia na Marsie byłby zaskakująco podobny do naszego. Budzik na Marsie? Prawie jak w domu. Ciekawostka numer 3. Wielki Kanion Marsa. VallesMarineris to największy kanion w Układzie Słonecznym, który ciągnie się na ponad 4000 km, to 1/4 obwodu Marsa. Jest tak ogromny, że Wielki Kanion na Ziemi wygląda przy nim jak mała rysa. Ciekawostka numer 4. Ślady wody na czerwonej planecie. Mars kryje ślady dawnych rzek, jezior, a może nawet oceanów. W 2015 roku NASA potwierdziła obecność płynnej solanki na powierzchni. To odkrycie podsyca nadzieję, że na Marsie mogło kiedyś istnieć życie mikrobiologiczne. Brzmi ekscytująco, prawda? Ciekawostka numer 5. Dlaczego Mars jest czerwony? Ten kultowy, rdzawy kolor Marsa to zasługa tlenku żelaza, czyli zwykłej rdzy. Pył z żelazem unosi się w marsjańskich wiatrach, nadając planecie jej charakterystyczny wygląd. To jak kosmiczna warstwa rdzawego makijażu. To wszystko na dziś. Która ciekawostka o czerwonej planecie zaskoczyła Was najbardziej? Piszcie w komentarzach, zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych kosmicznych faktów. Do zobaczenia w kosmosie!